Świat przemysłu meblarskiego ciągle jeszcze zdominowany jest przez mężczyzn, jednak kobiety coraz lepiej i coraz bardziej się w tym świecie odnajdują. I to właśnie z kobietami i o kobietach w świecie mebli chcemy dzisiaj porozmawiać. Pogadamy o trendach, o designie, o kobiecie w świecie mebli, o pasji i o tym, jak tą pasję przekuć w styl życia. Nazywam się Magda Bartecka, na co dzień zajmuję się marketingiem, a dziś zapraszam Was na pierwszy odcinek z naszej nowej serii Z miłości do mebli. Sporo rozmawiałyśmy o pięknie i o designie i wróćmy jeszcze na chwilę do tego tematu. Hanna Lachert, jedna z najbardziej znanych polskich projektantek, tworząc meble, przedkładała funkcjonalność nad piękno, ale jednak te jej projekty były na tyle piękne, że stały się ikonami designu. Powiedzcie, jak patrzycie na jakiś mebel, co sprawia, że mówicie, tak, to jest właśnie to, muszę go mieć albo chcę go mieć?
Ja zaczynam od piękna, czyli wizualnie musi mnie ująć mebel. Potem patrzę na funkcjonalność, na końcu no niestety na cenę. Taka jest u mnie kolejność i myślę, że tu też różnimy się właśnie w tym, jeśli chodzi o mężczyzn. Mężczyzn, ja pamiętam, mieliśmy kiedyś taki projekt we firmie, on OFF się nazywał, był skierowany, taka platforma wymiany dyskusji o designie. Był to projekt dla studentów ostatniego roku IASP, ale też projektowania mebli na Uniwersytecie Przyrodniczym. Zresztą firma Hettich też w jednym z odcinków wtedy brała udział. I Zbigniew Sobierajski no jest to osoba, która odpowiada za komercjalizację w Polsce projektów, czyli wychwytuje te fajne i stara się je wdrożyć do produkcji. No i u mnie, nie wiem, 80-90 osób, młodych osób, przyszłych projektantów, projekty poszykowane, no, Sobierajski no, to, co miał wykład, przeprowadził, no i młodzież podchodzi z tymi projektami. Ja tylko tak słyszę, to nie, to, tu krzywo, tu za długo, tu za... I ja mówię, no ale mówię do niego, ale zobacz, przecież to jest ładne, tak? Może to przystosować. On mówi, nie, najpierw musi być użyteczne, a potem się będę zastanawiać, czy można się zastanawiać, co zrobić, żeby to było estetyczne.
Mhm.
A ja jednak działam w drugą stronę i no myślę chyba jakaś część kobiet też jednak tą estetykę bierze na pierwszy front.
Mhm.
A ona też jako postać to jest ciekawa w kontekście tego, co wcześniej rozmawialiśmy, to ścieranie się trochę tych światów, współpraca może damskich i męskich, to ona o sobie sama mówiła, że ona uważała, że ona nie robi nic niezwykłego, bo był potrzebny mebel, więc ona po prostu tak rzemieślniczo do tego podchodziła.
Zrobiła mebel.
Tak.
I właśnie jako taka kobietka drobnej postury to potrafiła się ze stolarzami porozumieć, czyli tam
Mhm.
To jest trudne.
potrafiła przekląć. <laughs> Jej syn właśnie często wspomina, że mama już takiej zostało.
No tak, a to jest trudne.
No ale tam właśnie niektóre te meble, no to świetne, to do tej pory przecież tam muszelka, no to mogłaby <laughs> z tą dziurką, <laughs> mogłaby sobie teraz stanąć.
Krzesełko, tak, z tą, z tą dziurką. <laughs> No tak. Gdzieś tam. Że ja...
Ja się zastanawiałam właśnie też nad tym pytaniem i chyba u mnie tak, najpierw musi mi się coś podobać, czyli musi to być, wpisywać się w taki jakiś mój styl, ale musi być dalej komfort, wygoda i jakość. To są chyba taka kolejność i potem cena oczywiście też, nie? Ale na początku tak sobie pomyślałam, nie, najpierw musi być funkcjonalność i komfort, ale teraz tak jak ty powiedziałaś, to faktycznie ja nie zwracam uwagi na mebel, który mi się nie podoba.
Ja mam... No właśnie.
Czyli faktycznie najpierw jest jednak ten design, który mi się podoba, a dopiero potem patrzę, okej, czy to jest funkcjonalne.
Tak. Musi być. Ja jeszcze tylko dodam
Natomiast jakby coś było, wiecie, takie, nie wiem, no mega designerskie, takie, wiecie, bardzo, bardzo odlotowe, to ja okej, potrafię docenić, że jest ładne,
odlotowe.
Ale nie chciałoby się.
ale tego bym nie chciała, nie?
Znaczy dla mnie design, bo pytanie, co to jest w ogóle design? No, moja interpretacja osobista jest taka, że to jest super pomysł uchwycony w ciekawą formę i dostępny, jeżeli chodzi o stronę ekonomiczną. A ja mówię to, że najpierw na to piękno patrzymy. Ja mam u siebie u mnie w biurze, mam sofę Biedermeiera i ona no nie jest na dłuższą metę wygodna do siedzenia, tak? Ona jest taka raczej, no sztywna nie jest, ale mam obok fotel w stylu angielskim i on już jest mega wygodny, także tu popatrzę i gdzieś człowiek te oczy nacieszy, a tu po prostu usiądę i odpocznę, także idzie to połączyć.
Odpocznij.
Słuchajcie, ja zostałam, ale to.
Chyba więcej chyba można powiedzieć.
Tak, i teraz tylko muszę się ugryźć w język, żeby nie zagadać. <laughs> Słuchajcie, co chcę powiedzieć, bo ja, tak jak mnie Magda przedstawiała, ja w ogóle mam w claimie, że projektuję funkcjonalnie. Kiedyś dodawałam, że ładnie wychodzi mimochodem. Czyli u mnie chyba w głowie jest tak, że idą pierwsze skrzypce funkcjonalnie, ale ja od razu łapię skan, że ma być ładnie. Nie umiem tego wyjaśnić, ale niekiedy jak przelatuję na przykład Instagram i ja jestem w ogóle fanką mebli kuchennych, bo je traktuję jak klocki Lego, składamy i zawsze mówię, z tych samych modułów za każdym razem tworzy się zupełnie coś innego, inna bryła docelowa. No i lecę po tych wszystkich realizacjach, czy nawet wizualizacjach i mówię, nieżyciowe, nieżyciowe, nie sprawdzi się, to tutaj się nie odnajdę, tutaj. I mówię, to wygląda, bo jest takie pierwsze wow. Mówię, ale piękna kuchnia.
Nie, no oczywiście, że to musi być funkcjonalne też, tak.
No nie, źle, źle, źle. I czyli robię skan, ja łapię skan funkcjonalny. I później są, słuchajcie, takie Ja mam inną ulubioną kobietę, projektanta, Patrycję Urquiolę, i zawsze mówię tak, ona bardzo organicznie projektuje, czyli tak miękko. I mówię, ja jej potrafię tak zaufać, że cokolwiek ona nie wypuści, a mamy w Polsce tak, że pewien poziom mebli jest dla nas nie do przymierzenia, tak? Czyli widzimy je na zdjęciu, możemy je zamówić, kupić, przyjadą i dopiero wtedy się przysiądziemy. I mówię, że jej ufam na tyle, że jak patrzę na ten fotel, czy patrzę na sofę, to ja wiem, że będzie wygodne, że ona w ogóle nie wypuści ze swojego warsztatu czegoś, gdzie ta kobieta czy mężczyzna, ktokolwiek z użytkowników usiądzie i powie, nie wstaje, tak?
Czego nie przetestowałam.
Bo to jest, co znaczy dla mnie design? Design to znaczy, że jest tak zaprojektowane, że my tego designu nie dostrzegamy.
Tak, bo to jest takie
Dokładnie.
Nie myślimy w ogóle o tym.
odczucie bardziej, nie? Ten design, nie myślę.
Mówię, masz zamknąć oczy,
Tylko jeżeli już mamy powiedzieć, co to jest, to tak sobie, no trudne.
no bo to jest takie trudne powiedzieć, bo to mówię, no jaka definicja? Ja mówię zazwyczaj na klamce.
No trudne.
Zamykasz oczy i chwytasz klamki. I tam, gdzie twoja ręka rezonuje, dopiero otwierasz i mówisz, o, to ta ma być w moim domu.
O, to jest to.
No dobrze wygląda, no, na szczęście. <laughs> I później jest ta, ile kosztuje, tak? Wyłączam, ile kosztuje z tego designu, bo zawsze jak wejdę do sklepu, to oczywiście, czy to jest fashion, czy to jest mebel, pójdę w kierunku najdroższego.
Kosztuje więcej niż...
No chyba wszystkie tak mamy, tak.
Ale tak, dokładnie też to, Kasia, tak masz.
<laughs> Ale to znaczy, słuchajcie, bo za ceną idzie jakość.
Tak.
Czyli ja podążam w kierunku najlepszej jakości, tak? I to mnie rozgrzesza. I później, tak jak rozmawiałyśmy dzisiaj na początku, pytanie, czy moja głowa puszcza tą cenę, czy nie puszcza. I jeszcze później wszystkich uczę. Im coś jest droższe, to więcej mamy z tego na co dzień korzystać. Czyli pomyśl, z czego w swoim domu najwięcej korzystasz. Czy z tej sofy, czy z tego fotela, czy może z tego krzesła. I tam pakuj i nie zastanawiaj się, bo to ci się zwróci, tak? To ci odda przez lata.
A czasem też tak bywa, że dany mebel nie wygląda na wygodny, <laughs>
<laughs> Jest taki mebel.
A się okazuje doskonały.
a jest.
Tak.
Zgadza się.
Ja znam takie meble, nie wiem, czy teraz mam mówić, czy oddajmy głos Magdzie.
W modzie, w designie, we wnętrzach, w życiu jest także tak, że moda jest, znika, a za chwilę pojawia się znowu. Często w projektach mamy do czynienia z takimi perełkami rodem z PRL-u, które znowu wracają, znowu są trendy. Powiedzcie, czy przemysł meblarski, wnętrzarski, czy projektowo na dzień dzisiejszy jest coś takiego wyjątkowego, co zostanie już z nami na zawsze, czy też raczej trzeba się przygotować na to, że w końcu przeminie?
Znaczy nawet, znaczy chyba nic nie przemija, jeżeli coś kultowego, to to nie przemija, do tego się powraca i to nie jest tylko w meblarstwie, bo może troszeczkę tutaj oddalę się, ale mamy w muzyce, mamy jakieś covery, mamy remiksy, tak, w architekturze mamy no też powrót jednak do gliny, mamy do kamienia, do drewna, czyli to kultowe to nie przeminie, ono jedynie może zostać trochę przerobione, ja myślę, we wnętrzu.
Mhm. Mhm.
No tak na szybko mi nic nie przychodzi do głowy, co zostanie. No, proste linie i prostota i taka kubełkowość, taka pudełkowość w meblach, ona zostanie. No to może nie będą typowe meblościanki, jak no właśnie Kowalski, ale no, wydaje mnie się, że ta forma, i zresztą to widać, ja śledzę taką firmę niemiecką, jeżeli chodzi o kuchnię Laeisz Kitchen, no i to modułowość jest, to już od lat mają. No trochę formy, ale one jednak te prosty, ten tak zwany Kowalski trochę w innej formie jest.
Mhm.
Tak na szybko, co mi tu przyszło do...
A słuchajcie, a ja od razu pomyślałam o materiałach.
A, no to tu ja o twardych
Czyli uwielbiamy te stare meble i tam mamy zazwyczaj lite drewno. I teraz tak sobie, jak mówiłaś, to sobie od razu analizowałam. I co zaczynamy zmieniać? Na przykład mówimy, to wymienimy system szufladowy, tak, żeby wygląda jak stary, odnowiony mebel i chodzi mi inaczej szuflada. I jak wchodzą nowe meble i one pewnie też się będą ładnie w tej chwili starzeć i ja tak zawsze mówię, lubię kupić taki mebel, jakiś mobilny, że moja wnuczka, bo tam synowi jeszcze nie oddam, ale wnuczka przyjdzie i powie: babciu, i marzę o tej twojej komodzie albo tym fotelu, jak już będziesz chciała się z nią rozstać, to ja tu się piszę. I zawsze ten mebel w takiej kategorii kupuję, że on będzie ze mną tam daleko i ktoś go doceni. I teraz słuchajcie, jak patrzę na meble, no to wchodzą nowe okleiny, tak? One są takie niezniszczalne. Lubimy w nich, że jest tam niepalcujące, że nawet te wszystkie HPL-e wyglądają jak 100% drewna, nawet w swojej fakturze.
Ale to już wynika z takiej naszej tęsknoty
Za naturą.
za naszymi korzeniami, tak?
Mhm.
To już z czegoś innego, no to zostanie, no bo ta autentyczność.
Tak, no ale to zostanie, bo już teraz i będzie się ładnie, my liczymy na to, że się będzie ładnie starzeć i później te techniczne rozwiązania tych mebli będą się też i myślę, że w tej chwili będą się inaczej starzeć, bo jak biorę kuchnię minus 20 lat, to ona nawet niekiedy jest na przykład z litego drewna i niekiedy jest przykro, że właściciel mówi, że ja już się nie lubię z tymi frontami i szkoda ich, słuchajcie, trochę, ale co tam szwankuje w tej chwili w tej kuchni, to tam systemy środkowe szwankują.
No, użyteczność systemu.
Mhm.
Myślę, że to, co w tej chwili wkładamy do mebla, jest znowu w takiej półce jakościowej, że bardzo długo będzie z nami funkcjonować i się nie będzie się niszczyć, tak? Czy nie działać, tak? Że to tak ładnie pójdzie, że tutaj to się zmienia.
Nie?
Ja lubię wnętrza takie, wiecie, ponadczasowe i mnie się wydaje, to jest dokładnie to, co wy mówicie, że coś się starzeje. Natomiast chyba zmieniła się bardzo kolorystyka, wydaje mi się, w porównaniu na przykład z PRL-em. Ja też niedawno, wiecie, wymieniałam swoją kuchnię, którą miałam zieloną, ale nie wiem dlaczego, ale to taka jaskrawa zieleń, tak?
Mhm.
I teraz zmieniłam na białe. I mnie się wydaje, że teraz to, co teraz widzimy, to chyba właśnie i dużo tych materiałów naturalnych, to wydaje mi się, że to jest właśnie takie ponadczasowe. Tak mam wrażenie. I teraz pytanie, w którym kierunku to pójdzie? Czy to się znowu dojdzie kolor, czy dojdą nowe materiały, zmieniają się?
Znaczy pójdzie, nawet jak dojdzie kolor, to i tak jest taka tęsknota za tym, co autentyczne, bo mówię, żyjemy w czasach totalnego chaosu.
Czyli naturalne, nie?
My mamy nadmiar towarów, mamy chaos informacyjny, czasy są niepewne i ludzie szukają tego, co znają, czyli to i to, co jest autentyczne. Oni chcą mieć spokój, tych wartości, bezpieczeństwa, wyciszenia.
Takiego wyciszenia szukają.
Dlatego teraz w tych wnętrzach dominują jednak takie barwy natury, ale ciepłe. Ja teraz mam taką klientkę i to młoda osoba, nie mająca 30 lat, robimy tam mieszkanie i ono jest całe, no to jest w ogóle wbrew mnie, no ale no już całe jest beżowe, takie troszeczkę rdzy, ale generalnie jest taki beż. Ja sama ją namawiałam, bo jak już idziemy w te kolory natury, no to przecież można trochę zieleni, żeby coś tam podbić. Nie, nie, bo ona musi mieć spokój. Mało tego, w garderobie wybrała na fronty płytę o teksturze takiej kaszmirowej. Ja jej mówię, aha, kaszmirowej, ona mówi, bo to jest takie miłe w dotyku, to jest beżowe. Ja mówię, czyli tak jak mech. Ona mówi tak, czyli podświadomie jest, mimo że ma 20 parę lat, ona jednak do tej natury, bo to jest to bezpieczeństwo. Tak mało tego, to też daje nam takie poczucie naszych korzeni. Jak na to patrzymy, bo zawsze to drewno, ten kamień, ta glina, tak jak na to patrzymy, taka stałość bytu. Czyli tu jest wszystko takie nie wiadomo, co się podzieje, a w tym domu mamy te materiały, które one są autentyczne i są dla nas takie bezpieczne. I mówię, młoda, dwudziestoparoletnia osoba, ona ma wszystko beżowe, a ten kaszmir mówi, tak, mech, ale przecież ona nie przyszła do mnie, ona nie
Super.
Tak.
powiedziała, że ona by chciała mieć, mówię, płytę, która będzie imitowała mech.
Podświadomie.
No wiadomo, że nie, tak? Czyli to zupełnie być, mówię, no nie żeby bez świadomości, ale podświadomie.
Może...
Także chyba w tym kierunku pójdzie, bo mówię, ludzie chcą wyciszenia, nie?
No właśnie.
Tak.
W tych swoich czterech ścianach. Kiedyś, chociaż ja zawsze wszystkim mówię, że to, że jest drewno, to, że jest kamień, to nie oznacza, że nie może być jakiejś ostrzejszej barwy, tak? No ja
Ale już dodatkami na przykład
No
uwielbiam
jakimiś, nie?
właśnie.
fiolet, no niektórzy się dziwią i zresztą też do mnie przychodzą, bo ja mam no, jedną ścianę z stiuk zrobiony i tam mam taką musztardową żółć, mam trochę różu, mam fiolet i popiel przetarty, ale no mam przy tym drewno, tak? Jest też antyczny fotel, także no takie połączenie, ale to drewno dla mnie, no to jest autentyczność, spokój i takie moje korzenie.
Tak.
No nie pojawiłam się tu i teraz, jestem od zawsze, tak? Znaczy no nie ja jako ja, ale byt ludzki, o.
Może też czasy, w których teraz żyjemy, to jakby sprowokowały to, że potrzebujemy tego wyciszenia spokoju, stąd ta chęć tych kolorów ziemi, właśnie tak, natury, bo ja miałam wrażenie, właśnie, bo Kasia, nie wiem, ty to możesz potwierdzić, bo wcześniej, chyba tam kilka lat temu, to wszyscy te białe kuchnie,
Także. Takiej ziemi. Tak, natury generalnie. Nie? Zresztą
Wiesz co,
tak? I ta biel, i ta jasność, może to też o to chodzi,
I wysoki połysk do tego.
biała się kojarzy
że i wysoki połysk,
ja powiem
z
tak?
Wam, dlaczego tak
elegancją.
Nie, nie wiem, no właśnie.
było. Tutaj teraz nie chcę negować tego, co powiedziała Beata, ale w którymś momencie się zatrzymałaś, bo było tak. My byliśmy w totalnej negacji lat 70. i 80.
Tak.
I tam był totalny miszmasz.
Wszystko.
On wynikał z tego, że my mieliśmy to, co w danej chwili
I my chcieliśmy prostoty.
Było dostępne.
Było.
można było
No
Tak.
załatwić.
Tak.
Czyli jeden pokój miał jeden rodzaj podłogi i ten miał inny i ten jeszcze inny, a tu się udało te płytki tylko na przedpokój, a już takie do łazienki i tam taki był chaos.
Bo się właśnie udało.
No i musiał być jakiś trend, nie chcę powiedzieć moda, nie lubię słowa moda, że jednak te pokoje malowaliśmy w różnych kolorach i tam wchodził inny pigment, ale bardzo możliwe, że tamto pokolenie rezonowało z tym dziwnym rodzajem takiego ostrego pigmentu. I później zawsze u nas jest, wiecie, jak ciach i weszła za granica i ja pamiętam, jak dojrzewałam, miałam 20 lat, no to na przykład zachwycałam się wnętrzem z teledysku Yoko Ono i Lennona i tam było wszystko białe i tam nie było mebli i tam jest nakręcona, nie wiem jaka piosenka i tam nie ma nic. I ja mówię, i właśnie to, co mówisz, wyciszenie. Ja mówię, ojej, niesamowite. I to był dla mnie design. No i słuchajcie, musiało coś iść, bo było total, nagle ten jest modny, no użyłam słowa modny, ten jest modny, co ma białe ściany, biały sufit.
Odwrót.
Wszyscy używają słowa minimalizm, minimalizm, minimalizm i dochodzi popiel, szarość, czarny, tak? I nagle przesyt.
Tak.
I ten przesyt, który my obserwujemy, to jeszcze te biało-czarne, jak ja zaczynałam 12 lat temu, to na początku wchodziły potrzeby biało-czarne. I ja mam tam te wnętrza biało-czarne, mimo że ja tak walczyłam, że zawsze mówiłam, że tak, biały przybrudzam, a z czarnego ściągam pigment.
Mhm.
I że tam nie ma biało-czarnych, ale tak wychodziły na zdjęciach. I wtedy, słuchajcie, ubierałam się total na kolorowo. No i przychodzi klient i mówi, Pani Katarzyna, te wnętrza takie biało-czarne, ale ja o nich oczywiście marzę. A pani taka kolorowa.
Ale świetne.
I słuchajcie, teraz popatrzcie na mnie.
Nie spinało się.
Świetne.
Jestem biało-czarna dzisiaj. Nawet nie ściągnęłam pigmentu, nie ściągnęłam.
Ale kolor tak trzymasz.
Natomiast od lat kilku, dobrych kilku, u nas nie ma w projektach i w realizacjach żadnego białego i czarnego.
Są te totalnie melanże ziemi z połączeniem kolorystycznym, ale w innych, słuchajcie, pigmentach.
No w innych, tak.
One są, nie umiem tego wytłumaczyć, ale nawet firmy, które nam podsyłają próbniki, tak? Tam jest inna pigmentacja. Na przykład dobre firmy od farb mówią, że dlatego te kolory wydają się miękkie i ciepłe, bo oni na przykład nie dolewają pigmentu czarnego. Tak tłumaczą. I dlatego jest ten kolor taki zawsze taki, no ja to nazywam właśnie taki miękki.
Mhm.
Stonowany.
I robiłam teraz taką, znaczy to było chyba 2 lata temu, metamorfozę bardzo kolorowego domu nad jeziorem. I tam każdy pokój, słuchajcie, był inny. Takie mocne kolory, te kolory lat 70. I ja z jednej strony chciałam to wygładzić, ale później mówię, coś tu mi nie gra. I idę do mojej klientki i jej tak rozkładam, ja tak zawsze lubię, słuchajcie, rozłożyć te wszystkie kolory. I mówię, co sobie życzy. I ja widzę, że ona łapie te wszystkie kolory. I ja mówię, no nie. Tam nadal zostanie wszystko kolorowe, tylko na innych pigmentach.
Mhm.
I z inną opowiadaną historią, czyli jest dom jest pokój leśny i morski, znaczy, że jest jezioro i że jest piasek i że tam jest trawa i po prostu tylko złapałam pigmenty natury i zostały wszystkie kolory. I słuchajcie, jest odwaga w tej chwili totalnie na kolory, tylko trzeba pozwolić. I to jest tak, i siup, ten próbnik. I tak, a pani Katarzyna, a ja mogę ten granatowy mogę? <laughs> A my możemy mieć żółtą sofę? Ja mówię, i tylko słuchajcie,
No i żółć, ale patrz, i żółć, i niebieski to są jednak kolory natury, cały czas natura.
to jest cały czas natura, bo ja mówię, nie bójcie się, wy cały czas wybieracie naturę.
Tak, słońce, woda.
I słuchajcie, i jeszcze robiłam taki dosyć skomplikowany projekt w ubiegłym roku w okresie wakacji i miałam takie kilka dni nad morzem i nagle mówię do mojego syna, bo on tak fajnie robi ujęcia, mówię, Oskar, chodź tutaj z tym aparatem i pstrykaj mi ujęcie na zatokę i złap mi tutaj trochę tego starego tam molo, przerzuć się na wydmy, złap mi piasek, tutaj ten krzak i to drzewo i to, i to, i to. Słuchajcie, i ja mówię, mam moodboard na wnętrze. Było wszystko. I z czego ściągnęłam? No ściągnęłam z natury.
Natury.
No i woda pokazała, że są różne odcienie niebieskiego, bo mamy ten dziwny morski, a wiecie jak jest z morzem, to jak jest płycizna, coś tam, to w ogóle się pięknie przebarwia.
To też jest inny kolor.
Miałam piasek i krzaczek był inny i drzewo było inne, bo ja też pokazuję, bo wiecie czego się ludzie boją, że jak już się zdecydują na kolor, to oni szukają jeden do jednego, tak? Czyli jak mam te płytki zielone, to teraz ja muszę mieć sofę, tą samą zieleń, czy tam poduszka. Ja mówię, nie, wejdź do lasu.
Mhm.
Masz zieleń przy zieleni i każda jest inna.
Ale jak teraz tak myślę, bo ja mam w domu fiolet. No nie jest to kolor natury.
Tak. No piękny, no masz lawenda,
Ale nie jest. No.
Brzoza.
brzoza, No zobacz,
Chyba że tak, no tak,
No, masz rację.
pomyśl o emocjach, te krzaki lawendowe, prawda?
ale jeżeli chodzi
No.
o taki typowy kolor, no to jednak mamy granaty szarości, mamy brązy, zielenie, a ten fiolet, no chyba że tak, no to jednak
No i później mamy kwiecistą łąkę. I teraz,
No to wiesz, kwieciste łąki to jest i żółty, i czerwony, i
też blisko, blisko natury.
ale tam nie,
wszystko,
No żółć
tam jest
pomarańczowy.
musztardowa, no może też, no róż też można.
wszystko, tam jest wszystko, bo słuchajcie, no idzie ekologia, że nie trawnik przycinany, tylko siejemy łąkę
No właściwie to każdy kolor można. Mhm.
Świetną łąkę, tak.
kwiecistą.
No.
No i z jedną firmą ostatnio rozmawiałam i mówią, i słuchaj Kasia, i pstrykamy nam tam zdjęcia na wejście do firmy i za każdym razem są inne kolory, bo nasza łąka tak zmienia kolorystykę, czy to
Mhm.
Mhm.
jest tam maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, mówi, to mówią, to jest cudowne. Inne kolory.
Ale w palecie fiolet nie jest kolorem ziemi. Ja to sobie dzisiaj doczytam, jak się...
Nie.
<laughs> Ale jako fiolet na pewno.
No
Ja wiem, że mamy jagody,
Energetyczny.
ale wiesz,
owoce, kwiaty, ja wiem, ale to nie jest...
Wioleta.
Ale dobrze się czujesz?
To jest najpiękniejsze, a wiesz,
Ja się
<laughs> No
ale
rewelacyjnie
właśnie.
<laughs> ja wam wytłumaczę, dlaczego się czuję w fiolecie.
czuję, ja sobie nie wyobrażam.
Ja wprowadziłam fiolet na ten rok 23, mam go w zanadrzu.
Mhm.
To jest tak, że ja szukam kolorów i później czekam na odwagę klienta.
Mhm. Aha.
I wiesz, dlaczego fiolet nagle się u mnie pojawił?
Bo ja jestem od... No. Mhm.
Bo to jest ta najwyższa czakra.
<laughs> Czy to filozofia tak już wyższa, okej.
<laughs> Wiesz, o co chodzi? Że nie, jak dotrzesz tam wysoko tutaj i nagle zaczynasz rezonować z fioletem, no bo ty jesteś, to
Okej. To już pod sufitem. Ale ja już to mam 15-16 lat następnym
Jesteś znaczącą do przodu.
znaczy, że tak szybko dojrzałaś. <laughs> Tak szybko dojrzałaś do fioletu, tak, tak.
Aha, okej.
Ale słuchaj, to jest taki ostry fiolet, czy to jest...
Ja mam różne, nie, ja mam różne, nie, ja mam różne, ale
Bo są różne.
Czy to jest taki właśnie w kierunku lawendy bardziej?
generalnie ja mam fiolet i lawenda jest, a taki fiołek, ja mam przeróżne, jest to też połączone z popielem, trochę z zielenią, ja mam
A, fiołek, no tak, też.
Mhm.
to tak bardziej odważnie zrobione, ale też dlatego, chociaż ja przedwczoraj właśnie z taką panią na LinkedInie, ja się z nią nie zgadzałam, bo ona mówi, że dany kolor definiuje cechy charakteru, mówi o danej osobowości.
Nie znam się. Aha.
I mówi, że czerwony to są osoby zdecydowane. Ja mówię, a ja nie lubię czerwonego.
A jesteś bardzo
Tak? A jestem
Ale jesteś zdecydowana.
zdecydowana.
zdecydowana, także nie idzie wszystkiego, to też a propos też tego CV czy przyjmowania do pracy, wszystkiego w ramy się nie da
Tak. Tak. Tak.
Mhm.
ująć. Także no, ja czytałam o tym czerwonym jak o sobie, a ja czerwonego no, w domu bym i no, nie przepadam, to ani czerwona, ani pomarańcz to nie mój kolor, <laughs> ale no to akurat.
I upodobania się zmieniają, a charakter no aż tak bardzo się nie zmienia.
Także, no właśnie, no właśnie. No, także.
Wiesz co, ja powiem, ty nie potrzebujesz czerwonego, bo czerwony to jest ogień i energia.
Mhm.
I niekiedy, jeżeli czujemy się niezdecydowani, niepewni, to mówi się, dodaj sobie czerwonego.
Mhm. To ona ma nam... Mhm.
Od razu dostaniesz energetyki, tak?
Mhm.
I ja kiedyś, ale to teraz mogę tak sobie filozofować i analizować. Słuchajcie, był taki moment, że ja miałam w szafie wszystkie czerwone rzeczy. Miałam przeszkloną szafę, tak delikatnie, taki nie przezierność
Mhm.
Mhm.
100%, tylko było widać. I one tylko były tak <laughs> melanżem <laughs> Bo tak potrzebowałam w swoim życiu energii.
To ja nie miałam nigdy, no chyba że jako dziecko, nie miałam nigdy czerwonego i jakby, ja nie mówię, czy on jest ładny, czy nieładny, bo tego nie oceniam, bo to każdemu, ale dla mnie to nie jest, no dla mnie to nie jest kolor.
Tak. Tak.
Ja unikam, nie, fatalnie, fatalnie, ja już psychicznie w ogóle bym się nie
Chociaż dobrze by ci było w czerwieni, nie? <laughs>
Widzicie?
strawiłabym tego, także nie.
O.
Sporo powiedziałyście o inspiracjach i dużo o naturze. Ale co poza naturą, która jakby przewijała się przez wasze wypowiedzi, co poza naturą was inspiruje?
No na pewno ja znowu pierwsza, no ja tak się wyrywam.
Ale dobrze, jak mówisz pierwsza.
Nie ma sprawy.
Ja lubię, bo ja sobie wszystko zdążę.
Tak? <laughs> Okej.
Układasz.
<laughs> Okej. Ja myślę, że wyjazdy
Mhm.
Podróże.
i podróże. I to nie muszą być jakieś dalekie, nie wiadomo gdzie. Tak mi się teraz właśnie przypomniało, 2 lata temu szłam ulicami Hamburga i patrzę na jednej firmie, no taki jest wizualnie fajny rysunek zrobiony i napisane, że firma istnieje tam od któregoś tam roku.
Tak.
Ja stwierdziłam, że to jest super. Przyjechałam i zaraz zamówiłam też. Firma istnieje od 1984 roku, także to jest jakaś może taka drobna rzecz, ale u mnie w firmie, w ogóle moja siostra się zawsze boi, jak ja gdzieś dłużej wyjeżdżam przez zagranicę, bo ja
Mhm.
Z czym wrócisz?
zawsze z czymś wracam, zawsze mnie coś tam natchnie, zawsze jest jakaś tam mała rewolucja. Ale tu mówię, no idę ulicą, patrzę, mówię, super pomysł, tak? No, czemu nie zaznaczyć, że firma ma już ileś lat?
Tak.
Mhm.
Ale przepraszam, dokończ.
Nie, nie przepraszam, nie, kończyć, bo tu jeszcze otaga.
Nie, ale wiesz, bo chciałam szybko wypowiedzieć, że wiesz, my nie znałyśmy się przed dzisiejszym spotkaniem i uwielbiam, jak ty zaczynasz, <laughs> bo ja mówię niesamowite, niesamowite, mówi to wszystko, co mam w głowie, bo wiesz, ja w tej chwili na nowo loguję samochód i podkreślam w nim właśnie, ile moja firma już funkcjonuje, że jednak to jest jakaś taka wartość wypracowana.
Mhm. Okej, dobra. Aha, aha. Mhm. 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 Tak, tak.
I zagranica też nas uczy, że oni właśnie podkreślają, a my niekiedy mamy pełno swoich atutów i gdzieś cały czas jesteśmy tak wychowani, że mamy o nich w ogóle nie mówić, nie pokazywać je, nie epatować nimi.
Nie mówić. No dla mnie tutaj takim wzorem jest w ogóle Japonia.
Tak.
No tam to taki ten kult tego podkreślanie, ile lat się jest na rynku, co się wypracowało, to jest wiarygodność dla klienta, ale to człowiek też ma takie poczucie zadowolenia, że pracuje, nie wiem, no w firmie, która ma 200 lat tradycji.
Tak. Tak. Tak.
Hettich też ma chyba dużo.
No, ponad
Sporo, ponad
100. No
130,
130.
właśnie,
Tak,
No właśnie.
tak?
ponad 140
tak, tak.
Także jest to taka wartość dla mnie wtedy jako klienta, no to ja wolałabym kupić produkt od firmy, która jest tyle lat na
chyba nawet.
Mhm.
rynku, bo to znaczy, że to no daje mi dużą, znaczy, no na pewno będzie to produkt dobry, tak? No z założenia będzie dobry, bo ta firma tyle lat istnieje.
Bo ma tą dojrzałość taką, to doświadczenie.
Tak, tak, tak. Mhm.
Nie da się pewnych etapów rozwoju przyspieszyć, nie?
Tak, nie da się.
Mhm.
Dla mnie też podróże są bardzo inspirujące, ale może nie aż tak bardzo jak meble, co ja uwielbiam oglądać ogrody, ponieważ to jest też jakaś moja pasja.
No też lubię. Mhm.
I chciałabym kiedyś stworzyć swój własny ogród, ale to jest bliskie, prawda, jakimś
Mhm.
Mhm.
No.
designowi i
Tak.
Mhm.
wzornictwu i tak dalej. I słuchajcie, no są przepiękne miejsca, przepiękne ogrody. Nie wiem, czy wiecie, w Holandii na sezon tulipanów
Tak.
Tak.
jest cały jeden ogród, który jest, widziałaś?
Byłam, nie było gdzie zaparkować, tak.
No, też byłam.
No po prostu jest moje marzenie, żeby też pojechać i one są no tak
Pięknie. Świetnie.
Tak.
Tam jest przepięknie też.
fantastyczne inspiracje. Tam są z kolei takie, wiecie, no kolory żywe, nie?
Tak, tak.
Tak, tak, tam jest życie.
Ale na przykład, tak a propos czerwonego i mówiłaś i pomarańczowego, to słuchajcie, ja w swoim ogrodzie z założenia nie mam ani czerwonego, ani pomarańczowego, ani żółtego.
I pomarańcz. Mhm.
Mi to nie pasuje. Ja mam róż, ja mam fiolet, ja mam no, niebieski, ale mnie właśnie ten żółty, pomarańczowy i ostatnio dostałam właśnie tulipany od moich rodziców, żółte.
Mhm.
No, posadziłam je z grzeczności i zobaczymy, a może się przekonam. <laughs>
U mnie w ogrodzie, no troszeczkę, ponieważ ja mam w stylu japońskim ogród urządzony, to minimalnie gdzieś tam tych takiego koloru tego wiśniowego, ale minimalnie, no wiśniowego, no jest, także to troszeczkę ma.
Jest. Ale wiśniowego, okej. No to okej.
A jak różaneczniki, no to chciałam, żeby były właśnie różowe, tak? To już nie,
Mhm.
Mhm.
żeby tam jakieś, żeby to było różowe.
Mhm, mhm.
Także absolutnie podróże
Także w zgodzie ze sobą, ale o.
Podróże też, tak.
fantastycznie inspirują.
Tak.
I ludzie też, i rozmowy, jak chociażby tutaj ta nasza
No tak,
Tak, tak, no wszystko.
tutaj <laughs>
tak, tak. Także takie
Takim być
rozmowa.
relacje.
uważnym w ogóle na życie, jak funkcjonujesz, to wyłapywać takie jakieś takie drobiazgi, nauczyć się
Tak.
Mhm,
tego,
Tak.
mhm.
że nie pędzić, tylko na chwilę się, słuchajcie, zatrzymywać.